Cześć ludkowie. Piana z mydła Moon Bixby. Znowuż Moon Bixby. Dyżurne mydło w łazience ostatnio. Piana z mydła Moon Bixby z 2,5 grama. Właśnie się robi. Tyk słabo jej idzie. No, Moony wymagają trochę pracy. Same nie chcą, ale dzisiaj nie Moon będzie głównym aktorem spotkania i nie będzie głównym aktorem spotkania Persona Platinium wersja podobno Solingen, czyli ta, gdzie logo Persona jest w owalu. <clears throat> Słuchajcie, co dzisiaj będzie leitmotivem dzisiejszego filmu? No dzisiaj będzie Shlyuz. Tak, znowu Shlyuz. Po złych doświadczeniach ze szluzem, który się nazywa Gentle Cut, czyli nazwa jest taka, że to powinno być łagodne, nie? A nie jest. Cholerstwo nie jest łagodne. Gentle Cut jest agresorkiem, średnio golącym. Nie lubię. Chyba że ktoś lubi agresorki, to smacznego. Proszę się częstować, nie jest to droga maszynka. A dzisiaj będzie Shlyuz, który uchodzi za maszynkę niezłą. Co mnie dziwi, bo to motylek. Po prostu Shlyuz Butterfly. Tu jest już Persona nabita. Wygląda to przyzwoicie. Wiecie, to moletowanie jest głębokie, ale nie ostre, więc pytanie, czy to tak jest. Tu overhangu nie ma. To sobie nie pokaleczymy się. Kontuzja możliwa jest tylko i wyłącznie od strony ostrza, a nie gdzieś z boku. Więc maszynka wygląda całkiem przyzwoicie. Czy to jest dobra maszynka, się okaże. Wiecie, motylki to nie są moje ulubione maszynki. Motylki, jest tylko jeden motylek, który mnie nigdy nie pogryzł, chociaż goliłem się nim chyba ze 100 razy. To jest Gillette, bardzo vintage, bo to jest Gillette Sheraton, tak jak nazwa tych ekskluzywnych hoteli. Gillette Sheraton i to jest maszynki, które były produkowane w latach 40. ubiegłego stulecia, czyli maszynki, które mają około 80 lat już dzisiaj i są rzadko widywane. To jest nieduża maszynka, krótka rączka, no bo jak sama nazwa wskazuje, jest to maszynka wyjazdowa, wyjazdowy motylek. No, chyba jest dobrze. Chyba jest dobrze.
No. Moja koszulka już łapie mydełko, żeby być dobrze wyprana. Będzie. Wiecie, co teraz zrobię? Ja sprawdzę, jak ten śluz się ma w liczbach. Bo powiem wam, że jeżeli chodzi o to, jak to się bierze do ręki, to jest taki amerykańskie słowo substantial, czyli no waży, coś waży, ale nie jest ciężkie. Z włożoną żyletką 76,5 grama. Długość rączki taka mierzona od grzebienia, bo tu nie mogę włożyć, to jest 85 mm. Długość całej maszynki, no zobaczmy, jest tam 92. Czyli maszynka jest taka dość standardowej wielkości. Dla mnie fajna. Rączka ma dosyć sporą średnicę. Ile to ma? No bez suwmiarki będzie około 13 mm. Fajna. No moje duże ręce fajna. Małe też to spokojnie obejmą. Także czas sprawdzić, jak ten śluz się będzie sprawował. Opinia o nim jest dobra. O tym szluzie Butterfly, czyli o motylku. Jest dobra o klasiku. Klasik to jest praktycznie rzecz biorąc klonik Gilletta TH. Jaka jest jeszcze jedna zaleta tej maszynki? Wiecie, byłem w Barber Company. A propos Barber Company, to przypominam moim widzom, że mają 10% rabatu na wyroby, które oni sprzedają. Na hasło przy kawie pisane razem. Co jest zaletą tej maszynki? Ona kosztuje bez żadnych rabatów, bez niczego niecałe 40 zł. 39, 38, 98, jakoś tak. 40 zł powiedzmy. Czyli to są niewielkie pieniążki.
Jak za maszynkę, wiecie, motylek. Ale weźcie, moi widzowie, powiedzmy 35-36 zł zapłacicie. Po pierwszym przejściu mówię, że warto. Ja się tym nie goliłem wcześniej. To jest maszynka, nówka sztuka. Nie powiem, że wyjęta z opakowania, bo śluzy to oni tak na kila sprzedają. Chcesz śluza, proszę. Nie ma pudełka. Czyli nie ma marnotrawstwa naszych pieniędzy. Bo i tak pudełka lądują bardzo szybko na makulaturze, prawda? A maszynka jest potem używana. Czasami jakieś takie są wymyślne, fajne pudełka, to tam, tam i tak mają. Te śluzy tak mają luzem w pudle. Chcesz śluza, proszę bardzo. I nie, to nie jest olewanie klientów. Według mnie to jest szanowanie pieniędzy i środowiska naturalnego. Mniej odpadów. A żeby wyrób jest budżetowy, to klienci niech nie marudzą, że nie mają pudełka z pozłoconymi napisami. I tak się pudełkiem nie będą golić, tylko maszynką. A jak wam już powiedziałem, pierwsze przejście było sympatyczne w odczuciu. Maszynka wygląda na łagodną. Zaletą, poważną zaletą motylków jest łatwość ich użycia. Otwierasz, wrzucasz żyletkę. Powiem wam, że ona tu siedzi tak, że te luzy to są takie mikro, mikro luzy. Zakręcasz i używasz. To jest poważna zaleta motylka. Dla kogoś, kto tam, wiecie, nie chce się bujać ze skręcaniem, to tamto, chociaż ja uważam, że dwu-, trzyczęściowe maszynki to jest najlepsze, co można użyć. Dlaczego? Bo one trzymają żyletki jak w imadle. Współczesne żyletki są cieniuteńkie, mają 11 setnych milimetra grubości mniej więcej, a niektóre nawet 0,9. Znaczy 0,09 tak naprawdę, czyli poniżej 0,1 mm są takie cieniasy i I tak byle jaka żyletka. Czyli tak przysępionym materiałem. Wszystko jest pieniądz. Oczywiście, bo na tonie blachy między 0,9 a 0,11 różnica jest 20%. Więc jak trzeba wydać $1 000 000 na blachę, na żyletki, to wystarczy 800 tysięcy, prawda? No, tak właśnie. Dobra, skuteczność. Gładziutko, gładziutko, gładziutko. Skuteczność na poziomie, powiedzmy, Merkura 34C, czyli taka trochę wyższa od R89 czy D89, wiecie, które są maszynkami łagodnymi, ale niezbyt skutecznymi. Skutecznymi, ale tam szału nie robią. Tyle bym powiedział. A Merkur 34C przy swojej łagodności jest wyjątkowo skuteczny. Zadziwiająca maszynka, jak go określił jeden z kolegów. I zgodzę się z nim w 100%, bo jest zadziwiająco skuteczna. Ja dzisiaj zgalam dwudniowy zarost, więc standardowa procedurka, prawda? 2,5 przejścia na twarzy, dwa przejścia na głowie będą. Jedno z włosem, drugie pod. No i maszynka, Shlyuz Butterfly. Ona tam nie ma żadnych oznaczeń, to po prostu Shlyuz Butterfly jest tam 40 zł maszynka. I jak do tej pory muszę powiedzieć, że Shlyuz maszynka za 40 zł goli prawie tak samo dobrze, jeżeli nie tak samo dobrze, jak Merkur 34, który kosztuje prawie 200 zł. Ha? Jest do tego łatwiejsza w użyciu. No, super. Tak. <laughs> No, super. Super, niedawno się poza kamerą goliłem Merkurem 34C i muszę powiedzieć, że Merkur jest ok.
Delikatnie, gorący, bez szału, bez szarpania i wychodzę z gładki. I widzę, że ten śluz zrobi chyba to samo. Albo bardzo blisko. Nie? No i dobrze. I dobrze, i bardzo dobrze. Ktoś chce spróbować tradycyjnego golenia, to wierzcie mi, można mu tego szluza polecić jako początkującemu. Maszynka za 40 zł. Dla moich widzów jeszcze tańsza. I goli. Nie jest tak łagodna jak na przykład Merkur Companion. Tak? Czyli towarzysz, którego też niedawno prezentowałem. Niedawno, w tym roku w każdym razie. Nie jest tak łagodna. Ale myślę, że panie też mogłyby tego motylka spróbować. Wiecie, jest taka młoda osoba, kobietka, taka fajna bruneta, młoda. Agata. Na YouTubie wpiszecie Agata golenie. Wiecie, brunetki, czarnowłose mają ten problem, że zwykle te owłosienie u nich jest intensywniejsze, a na pewno bardziej widoczne niż u blondynek czy rudzielców, rudych wampów. I to są kobitki, które sobie tam te swoje zgrabności golą. I to dużo częściej. I ona proponowała koleżankom, kobietom, żeby w jednym ze swoich filmów właśnie, żeby się goliły maszynkami na żyletki. Z paru przyczyn. Ja oglądałem ten film. I powiem, że no dużo racji tam kobieta miała oczywiście. No z przyczyn ekologicznych to po prostu nie podlega dyskusji, bo jedynym odpadem jest tu stal w tym procesie golenia, bo ani maszynka nie zawiera plastiku, ani żyletka tym bardziej, tak? Więc jedynym odpadem jest stal, która jest w 100% recyklingowalna. Powiem więcej, widziałem kiedyś jakiś film, jak knife maker, czyli po prostu gostek, który robi noże, wziął pakiet żyletek. Nie wiem, ile ich tam było, 100, 200, nieważne. I on to, wiecie, na gorąco, kując, zrobił z tego jeden kawałek metalu i zrobił z tego nóż. Podejrzewam, że całkiem fajny nóż mógłby z tego powstać, bo stal z żyletek hartuje się bardzo wysoko, a do tego jest jeszcze nierdzewna. No, nie ze wszystkich są żyletki, które rdzewieją.
Ale utonąłem znowu w dygresji. Miało być o Agacie, o pięknej kobiecie młodej, która namawiała koleżanki do golenia się. I ona w roli przykładu, to jest film sprzed kilku lat, w roli przykładu do golenia się powiedziała, że po pierwsze, że to jest ekologia, po drugie, że to jest cena. No pewnie, że cena. To jest cena żadna w porównaniu z tymi wszystkimi żaluzjami, którymi kobitki się golą. Bo po pierwsze, żaluzje się zapychają, jest problem, trzeba walić o tą umywalkę czy wannę, gdzie tam one to robią, czy inny prysznic. A po drugie, dobra, jak Monto Marmara Barber Vintage. A po drugie, wiecie, mnóstwo plastiku odpada, a tak to sama stal, którą ona proponowała, żeby wyrzucić do jakiegoś pojemnika po kremie, czy do słoika i razem z tym słoikiem. Nie słuchajcie, nie do słoika. Pojemnik po kremie tak, plastik metalowy, jeszcze lepiej. Są specjalne takie pojemniki, które służą do zbierania zużytych żyletek i potem razem z tym pojemnikiem się to wyrzuca. One mają oznaczenie, uwaga, ostrza, symbol żyletki namalowany. Nie są drogie, a taka mały pierdolnik wystarczy na 2 lata na żyletki. A duży to nawet na dłużej. No i, ale można zrobić z pierwszej lepszej puszki metalowej po kosmetykach, po czymś tam. No i ona tam prezentowała Wilkinsona, motylka. Nie, nie. Wilkinson, motylek, to jest kilkakrotnie agresywniejszy od tego i do tego 2 razy droższy. No ale wtedy tych śluzów jeszcze nie było, bo to film sprzed paru lat, jak mówiłem. <clears throat> Ja polecam spróbować za 40 zł, a dla moich widzów 36. Warto. Cóż jeszcze mogę powiedzieć o tej maszynce? Słuchajcie, jestem ogolony. Na gładziutko. Personą Platinium, która była użyta po raz trzeci, czyli nie jakaś tam pierwszej świeżości, ostrości żyletka, a jednak dała radę. I ja jestem zadowolony. Naprawdę. Ten szluz to jest chyba jedyny motylek, oprócz Sheratona Gilleta, który ze mną zostanie. A wy zapraszam was na następny film, który na pewno nastąpi. Cześć, ludkowie.